No cześć wodniki. Kochani, robimy wasze czytanko na sierpień. Ja jestem, słuchajcie, już w Gorlicach, siedzę sobie w ogródku. Chłop kosi trawy nieopodal, ale może nie będziecie słyszeć. Na bykach było bardziej słychać, jak robiłam. Latają mi tu jakieś fiurgacze. Mam nadzieję, że mnie nic nie zaatakuje. Słuchajcie, jest tak cieplutko, jejku. Nie spodziewałam się takiej pogody, jak wrócę do Polski z tej Chorwacji. Wodniczu lisiu, wodniczu lisiu. Już patrzymy, już. Dobra, kochani, wodniki. Kurde, co wszyscy mają taką koncentrację na przeszłości? O co to chodzi? Oj, wodniczu lisie, wy możecie coś zmalować. Ale oczywiście nie musicie wy tego zmalować, może zmalować osoba, z którą macie do czynienia. Jeżeli chodzi o związki. Zmalowanie czegoś to byłaby zdrada lub trójkąt, to znaczy wejście w coś poza związkiem swoim. Dlaczego? Dlatego, że poznacie kogoś, kto co prawda może być lovelasem, ale wam się będzie wydawało, że to jest spełnienie waszych marzeń. A może już znacie tą osobę. Sierpień pod znakiem kontaktów. Ktoś się do was odezwie, albo gdzieś pojedziecie i kogoś poznacie, albo się ktoś do was odezwie z przeszłości. Może to być jakaś lovelasopodobna osoba. Wy możecie mieć związek, a możecie być singlem. To nie ma znaczenia, bo ci, co mają związek, niestety obawiałabym się, że moglibyście być kuszeni przez kogoś innego i moglibyście nawet zranić, zdradzić swoją osobę stałą. A ci, którzy nie mają związku, no kochani, wychodziłoby na to, że może iść w waszym kierunku jakiś romans. Romans może być całkiem, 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 całkiem przyjemny i miły, ale nie wiem, czy to będzie na stałe. Tu bym się zastanawiała. Pokazujecie, że mieliście coś w przeszłości, z czym się pożegnaliście, pogodziliście i powiedzieliście pa i już koniec, było, minęło. I nawet bym zgadywała, że o tej osobie to tak źle myślicie, tak jakbyście myśleli, że ta osoba coś wam jakąś krzywdę zrobiła, że to w ogóle nie miało szans się udać, że to co to w ogóle było między wami. I zastanawiam się tylko, czy to, co tu przychodzi z tym romansem, to jest to właśnie, czy wraca z przeszłości, bo to jest możliwe, czy to jest zupełnie coś innego, bo to też jest możliwe. Co by to nie było, to coś, co tu przyłazi, przyłazi do was z jakąś energią spełnienia marzeń.
Ale jednocześnie ktoś na zewnątrz was cierpi i ma noże w plecach. Dlatego tak to trochę wygląda, jakby były dwie osoby. Jakby było więcej ludzi tutaj. I wtedy rzeczywiście jedno jest spełnienie marzeń, romanse, coś tam, a ktoś inny na tym cierpi. Takie trochę, nawet nie, że małżeństwo, to nawet nie jest na takiej zasadzie, że to jest małżeństwo, no to pewnie, że możecie mieć związek stały i ktoś jeszcze się pojawia. Pewnie, że jest to możliwe, ale tu to nawet bym tak myślała, że jest taka możliwość, że z kimś żeście się rozstali, bo to w ogóle nie wyszło i tak dalej. I ta osoba cierpi, bo wy z nimi nie jesteście, a do was przychodzi coś nowego. Ale tamta osoba, z którą wy już nie jesteście i nie chcecie o nich myśleć, oni cierpią. Też tak może być. Ale musimy uważać, i to już mówiłam do kilku znaków i wam też to powiem, bo też macie tego typu energię, na to, że wszelkie nowości, które będą teraz w sierpniu się pojawiać, nowo poznane osoby, mogą nie być na stałe. Ja nie wiem, czemu sierpień jest taki dziwny, no mogą nie być na stałe. Może nawet być tak, że coś się wami trochę pobawi, jakiś chłop albo jakaś kobicina, albo się wodnik kimś będzie bawił. No pewnie, że jak ktoś to musi odwrócić, to niech odwraca tę energię. Ktoś się kimś pobawi i może wbić potem nóż w plecy i potem taka jakaś przegrana będzie. Ale wy możecie coś na tym zyskać i dlatego, powiem szczerze, nie bardzo wiem, o co chodzi. Ja mam nadzieję, że wy będziecie wiedzieć, że wy będziecie mieli na tyle intuicji, że będziecie wiedzieć, o co chodzi. Jest pokazany kontakt, jakieś tam, nie wiem, wiadomości, telefony, przyjazdy, ktoś się z wami kontaktuje, mogą to być osoby stare, mogą być to osoby nowe. Jest pokazane, że ktoś coś wybrał, mógł mieć dwie osoby lub ma dwie osoby i wybiera, podejmuje decyzję, ale jest również pokazane, że gdzieś jest osoba, może być to lew, ale nie musi, może być jakaś osoba, która ma bardzo takie przerośnięte ego i mogłaby się wami ta osoba próbować bawić. No albo odwrotnie, albo wodnik coś takiego robi komuś. I kochani, teraz tak, jedna rzecz, która tu jest pokazana, to jest ktoś, raczej chyba nie wy, kto cierpi, ale jest też pokazane ostrzeżenie przed kimś, kto mógłby przyjść, żeby was zranić, ale to się jeszcze nie stało, to jeszcze by się nie stało. Ale mógłby wam ktoś tutaj się pokazać jako taki cudowny romans, coś tam, coś tam, a potem wbija wam na przykład nóż w plecy. To na to trzeba będzie uważać. Dlatego ja już powiedziałam kilku znakom, bodajże powiedziałam to chyba i bykowi, i strzelcowi, żeby uważać na nowości, żeby po prostu bacznie obserwować z dystansem, nie włazić na łeb, na szyję, tylko tak na spokojnie. Jest nowa osoba, fajnie, chodź, pójdziemy na kawkę, no, możemy iść na obiad, na spacer, na drinka, ale jakieś zakochiwania, nie wiadomo jakie seksy, no to poczekać trochę, poznać człowieka lepiej. Ponieważ wy macie dwie drogi. Dwie drogi w sierpniu. Jedna jest porażką, To nie musi być wasza porażka, teoretycznie może to być porażka jakiejś innej osoby, ale to może być wasza obojga, was obojga porażka. Porażką, czyli przegraną, ale druga droga to jest jakiś fajny, przyjemny romans. Natomiast w zależności od tego, czego wy chcecie, może być też tak, że jedyne, co ta osoba sierpniowa wam daje, to jest romans. Wy byście chcieli związek, a porażką będzie to, że związku z tego nie będzie. Dlatego co by nie wracało albo co by nowego się nie pojawiało, dystans miśki. Tyle wam powiem. Dlatego, że seksy i romanse tak, będzie ktoś dzwonił, będzie ktoś przyłaził, będzie się ktoś kontaktował, być może osoba z przeszłości, albo macie dwie. I to z przeszłości cierpi, a to nowe tutaj jest jakimś tam lovelasem. Może tak być. Oczywiście może też być tak, że ktoś ma stały związek i jeszcze ktoś inny się pojawia, ale to powiedziałam na początku, to wy już wiecie. Jest jeszcze taka możliwość dla tych, którzy się z kimś kłócili i trochę was to osłabiło, zwłaszcza, wiecie co, zwłaszcza jeżeli by jedno z was tak wysysało energię z drugiego. Taki trochę wampir energetyczny. Jeżeli wiecie, że taką sytuację mieliście, takie coś może do was wrócić i koniec końców w sierpniu pokazujecie zawieszenie broni, tak jakbyście przestali walczyć z tą osobą albo o tą osobę. Ale tak czy siak, wy macie pokazane, że jedyne, co tu jest do osiągnięcia, to jest jakiś romans, ale jest też taka możliwość, że no wiecie co, nie wygląda mi to tak. Chciałam powiedzieć, że jest taka możliwość, że w stałych związkach mógłby ktoś się przestać kłócić i próbować jakoś coś naprawiać, ale z drugiej strony mi to za bardzo wygląda jak romans. Za bardzo mi to wygląda jak romans, a za mało jak naprawianie stałego związku, więc nie wiem, czy to jest taka możliwość. Nie chcę wam tutaj obiecywać czegoś, co może się nie stać. Wy pokazujecie, że się boicie, że będzie wami ktoś manipulował, że wam ktoś obieca miłość, a nie będzie jej czuł, ale gdzieś jeszcze jest taki wodnik, taka grupa wodników, którzy się boją w ogóle miłości, boją się zakochać, po prostu. Albo chcecie się zakochać i boicie się manipulanta, albo wy boicie się zakochać i wtedy niestety to wodnik będzie manipulantem, niechcący nawet, ze strachu przed miłością. I jeżeli tą drogą pójdziecie, to jest rzeczywiście pokazane, że z tego nic nie będzie. Ja bym trzymała dystans do wszelkich ludzi w sierpniu, jeżeli chodzi o romanse i takie tam. I na spokojniutko bym podchodziła. Uważałabym na pewno na wampiry energetyczne i na lovelasa. To tylko tyle wam powiem. Tu nie ma jakichś złych kart. Po prostu może trzeba trochę wolniej, tak powoli bardziej podchodzić do tych jakichś nowości. A te jakieś rzeczy z przeszłości, to jeżeli już was to kiedyś zraniło, no co wam powiem, no to przyjdzie znowu po romans i potem pójdzie, no. Strasznie się powtarzają te czytania, słuchajcie, dla wszystkich. Już któryś znak ma bardzo podobne czytanie. Ja nie wiem, co ten sierpień. Dziwny.
Dziwny sierpień. Zobaczmy, co mamy w pracy dla wodnika. Miśki, jeżeli czekacie na podwyżkę w sierpniu, to nie wygląda to zbyt, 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 zbyt to nie wygląda. Podwyżka i awans nie przychodzą mi w sierpniu. Macie pokazane, że co prawda macie jakąś mocną pozycję i nie boicie się, ale jeżeli chodzi o podwyżkę i awans, to to się nie dzieje. Po prostu. Może troszkę was to urazić. To ci, którzy mają stałą pracę. Ci, którzy nie mają stałej pracy, kochani, uważać z wydatkami, bo możecie za dużo pieniędzy wydać w sierpniu. Gdzieś jest grupa wodników, która nie wiem, czy rezygnuje z jakiejś uczelni, z jakiegoś uczenia się, czy o co to chodzi. I nie wiem, czy dobrze robicie. Tak bym się zastanawiała, że najpierw trzeba zainwestować w coś, żeby to się wam później zwróciło po latach nawet, gdyby to było. Więc zastanowić się nad tym. No tu nie ma jakiegoś Bóg wie czego pokazanego. Niby macie kartę siły, co oznacza, że jeżeli macie pracę, ci, którzy mają, że nie powinno wam się coś stać, a ci, którzy nie mają, że macie wszelkie możliwości, żeby tą pracę znaleźć w sierpniu, jeżeli tego chcecie. Ale jeżeli chodzi o przypływ gotówki, to tutaj jest to zablokowane, czyli albo nie przyjdzie awans i no, jak się nazywa, i podwyżka, albo będzie opóźnione. O, też tak by mogło być, że będzie jakoś w innym czasie. Albo jest to ostrzeżenie, że pieniądze się powoli kończą i trzeba się zdecydować, co dalej. Zwłaszcza ci, którzy nie mają pracy, bo ci, którzy mają pracę, to nie wydaje mi się, żeby coś się miało stać, ale nie będzie pełni szczęścia, bo wy byście chcieli więcej, a to nie przychodzi w sierpniu. Ja nie mówię, że to nie przyjdzie w ogóle. Sierpień jest po prostu takim troszeczkę miesiącem, kiedy to nie układa się być może tak, jak wy byście tego chcieli. Słuchajcie, teraz zrobimy... Aha, radę jeszcze. Rada dla wodników na sierpień. Miśki, no nie będziecie się cieszyć. Jaka jest ta rada? Gdzieś jest jakiś wodnik, który nie chce się wam, komuś się nie chce pracować, a chciałby mieć pieniądze. A jak nie będzie pracował, to nie będzie miał pieniędzy. Proste. To jest jedna rzecz. Gdzieś jest jeszcze jakiś wodnik, któremu się nie chce uczyć, albo który nie chce zaczynać pracy od zera, albo który nie chce iść na staż, albo który nie chce pracować pod kimś, a musicie, żeby potem móc się jakoś Piąć do góry w tej hierarchii. Musicie. A wy nie chcecie. I pokazane jest, że rada wasza jest, żeby to wziąć na siebie. Iść na te studia, jeżeli myślicie o studiach. Iść na ten staż. Co tam jeszcze? Wziąć na siebie jakąś dodatkową pracę, jeżeli nie macie pieniędzy. Co tam jeszcze wam powiedzieć? Lata mi tu coś. No, ciężka praca jest pokazana. No, nie chodzi mi o to, żebyście się zarobili strasznie, no, znaczy w sensie narobili i byli przemęczeni. To nie o to mi chodzi, ale zwłaszcza ci, którzy coś tak trochę stronią od pracy, a chcieliby mieć. No miśki, tu jest pokazane, że trzeba się będzie bardziej wysilić. Wysilić albo w kwestii jakiejś edukacji, jakichś studiów czy uczenia się czegoś, albo wysilić na jakimś stażu lub czegoś się uczyć. Jest też pokazane, żebyście nie opowiadali w środowisku pracy za wiele ludziom, bo nawet nie wiem dlaczego. Nie wiem, czy to spowoduje plotki, bo ja tu więcej kart nie będę dobierać, ale jest ale tutaj też macie kartę zamknięcia. Żebyście byli bardziej tajemniczy, żebyście za dużo nie gadali o sobie, o pieniądzach, o tym, jakie macie plany, o tym, jakie macie plany, o tym, że chcecie takiego awansu, że chcecie tu iść na studia, że myślicie o innej pracy. W ogóle cicho, nic nie gadać. Jak zaczniecie coś robić i już będzie fajnie szło, możecie się przyznać, że coś robicie. Albo jak już będziecie mieli inną pracę, no to dać wypowiedzenie, powiedzieć, że ale miśki, weźcie, nie gadajcie za dużej ilości osób o swoich planach. Taka jest rada na sierpień. No. Słuchajcie, jeżeli chodzi o miłość, no to taka sama rada, bo to jest rada ogólna dla was na sierpień. Nie gadać za dużo. Jeżeli się ktoś z przeszłości do was odezwie, jest pokazane, żeby może nie podejmować tego kontaktu. Że może to nie jest dobry pomysł, bo to dodatkowy stres na siebie bierzecie. Więc zastanowić się, czy to ma sens po prostu. A przed nowymi ludźmi nie otwierać się tak za bardzo. Trzymać na dystans, jejku, coś mnie gryzie. Trzymać na dystans, ja już wam to wcześniej mówiłam też jako radę. Trzymać na dystans i tak nie otwierać się, nie wchodzić za bardzo w jakiś nowy związek. Kochani, dobra. Lecimy wy z każdym znakiem zodiaku. Jeżeli macie osobę spod znaku barana, urwanie kontaktu to jest jedna możliwość, lub czekacie, żeby się ta osoba skontaktowała, oni się nie odezwą do was w sierpniu. Alternatywnie kontakt będzie, ale on będzie niemiły. Albo będziecie się kłócić z dzieckiem, albo o dziecko. Ale kontakt niemiły w sensie uszczypliwości, zazdrość, złość, takie no nie za fajne, no nie za fajne. Jeżeli chodzi o barana, zobaczmy byka.
Słuchajcie, tu jest brak powrotu albo znowu problemy z dziećmi. Co to jest, kurczę? Albo brak powrotu. Czekacie, że byk do was wróci, a byk nie wraca. Albo byk czeka na was, a wy do nich nie wracacie. Jeżeli jesteście w związku z bykiem, to tak jakbyście nagle zaczęli rozpatrywać waszą przeszłość, ale w taki negatywny sposób patrzeć na waszą przeszłość wspólną, że no, nic dobrego z tego nie mam. No. Albo będziecie się kłócić o dzieci lub nie będziecie, jedno będzie chciało dziecko, drugie nie będzie chciało, coś z dziećmi, ale to tak jakby wchodzi między was. Negatywnie to się pokazuje w waszej relacji z bykiem. Teraz bliźnięta. Brak odcięcia to jest jedna rzecz. Ci, którzy się chcą odciąć od siebie nawzajem, nie ma tego. Druga rzecz, jeżeli jesteście w jakiejś relacji, kochani, ktoś kłamie. Niestety ktoś tu kłamie. Nie ma prawdy powiedzianej i nie ma jasności sytuacji. Także zlustrujcie bliźnięta. Teraz rak. Podejrzliwość. Albo jest tak, że do tej pory strasznie ktoś był na kimś skupiony i tak aż obsesyjnie obserwował i teraz nagle tak uzna, że a właściwie co mnie to obchodzi. To dla tych, którzy nie są razem oczywiście bardziej. Albo jesteście w jakiejś relacji i ktoś jest strasznie podejrzliwy o to, że ktoś kogoś zdradza. Co, miśki, patrząc na wasz rozkład, ja bym się nie zdziwiła, jakby jedno z was było podejrzliwe, ponieważ tutaj jest możliwość jakichś trójkątów. Coś takiego tu przyłazi dla tych, co mogliby mieć stały związek. Natomiast uważajcie też na plotki, jeżeli chodzi o was i o... Jezu, jaki to był znak, co ja zrobiłam? Nie bliźnięta, rak. I o osobę spod znaku raka, to uważajcie też na plotki. Lew. Miśki, pożegnanie z przeszłością i wybaczenie. Wybaczenie jest wtedy, kiedy wybaczamy i idziemy dalej. Znaczy, kiedy wybaczamy. Wybaczamy i idziemy dalej i już się nie skupiamy na przeszłości, na tej osobie. Po prostu idziemy dalej, ta osoba odchodzi z naszego życia. Albo wybaczenie takie totalne, odcinamy się od przeszłości, ale próbujemy razem być. No to jakby to nie było, pożegnanie z przeszłością jest pokazane między wami i lwem. Teraz panna. Oferta. No, jeżeli panna wam wisi kasę albo wy im, to będziecie sobie oddawać pieniądze. Natomiast wszelkie inne, lata mi tu, inne rzeczy, oferta. Po prostu ktoś z kimś chce być, oferuje, ma ofertę, coś tutaj chce robić. Być może was gdzieś ktoś zaprosi. Czekajcie chwilę. Spadła mi karta. Być może was gdzieś ktoś zaprosi, zaoferuje, zaprosi, zaproponuje. No, takie rzeczy. Prezent. No. Teraz waga.
Wyjście na jaw oszustwa lub kłamstwa to jest jedna możliwość, więc niektórzy z Was się coś o czymś dowiedzą. Druga możliwość jest taka, że uznacie, że w Waszej relacji z wagą nie ma już miejsca na kłamstwa i należy od tej pory już po prostu, żeby wszystkie karty były na stole. Nie, wiecie, o co chodzi. Żeby po prostu szczerze już ze sobą rozmawiać. Może być taka zmiana w waszej relacji, ale niektórzy się dowiedzą czegoś. No, coś, co było ukrywane, wyjdzie na jaw niestety. Nie mówię niestety, bo to raczej nie będzie miłe. Teraz skorpion. Brak nowego początku. Ten brak nowego początku może być związany z tym, że jedno z was lub oboje nie jest gotowy na nową miłość. Po prostu nie chce nowej miłości. Natomiast jest też taka możliwość, że jedno się za bardzo napali, a drugie uzna, że w ogóle przecież ja nie chcę związku z tobą. Uważajcie na takie rzeczy, miśki. Zwłaszcza w połączeniu z tym, o czym mówiłam przed chwilą. Ja wam mówiłam, że nowe osoby są podejrzane i to nie tylko u was, u różnych znaków w sierpniu. Natomiast wracacze, no to co, no po co wraca, no. Także ze skorpionem, no to nie bardzo się to układa. Nie może tak, jakbyście nie mogli czegoś zbudować w sierpniu. Strzelec. Prawdopodobnie to z was, który jest mężczyzną, ale się nie upieram, bo teoretycznie no może kobieta takie rzeczy robić, ale raczej chłop robi takie coś. W tym wypadku oczywiście. No co, no pojawia się i znika, no lovelas, no przychodzi, coś tam chce, porobi, porobi, potem gdzieś tam tak samo szybko jak się pojawił, tak samo szybko znika. No to ze strzelcem taką macie energię, więc niestałość, jeżeli jesteście jakoś tam z nimi związani, poobserwujcie, bo możecie nie być jedyną osobą w ich życiu. Mogą być też złość, zazdrość, zaborczość, kłótnie ze strzelcem. Kochani, koziorożec. A tutaj mamy podróż. Jedno do drugiego jedzie, może razem gdzieś jedziecie, zaproszenie na podróż czy coś takiego. Albo taka symboliczna podróż, czyli robicie krok do przodu w swoim związku. Kolejny krok ku dobremu. Dobra zmiana. Bardzo fajna karta. Ruszacie razem w podróż. Symboliczną nawet. Wodnik teraz, czyli dwa wodniki. Kochani, wiecie co? Zakończenie romansu. To jest podstawowa karta. Druga sprawa, jeżeli byliście tak, wodnik, wodnik i jeszcze trzecia osoba, taki trójkąt, to jedno z was, to, które miało ten trójkąt, to znaczy to, które miało dwie osoby, wybierze jedną z tych dwóch osób. Co również może być jednoznaczne z tym, że dla was, którzy mnie teraz oglądają, będzie zakończenie romansu. No teoretycznie. Może tak być.
Problemy seksualne też w takiej relacji dwóch wodników. I rybeczki. Słuchajcie, to tak jakby szczęście było możliwe, było za rogiem, w zasięgu ręki i go nie ma w sierpniu. I czemu, to ja nie wiem. Słońce zachodzi nad tym waszym związkiem. Tak jakby się schowało za chmurkę. Tak jakby możliwe było, żebyście byli, może jesteście jakieś bratnie dusze, które nie mogą być razem, być może. Albo jakieś coś inne, ale w sierpniu tego szczęścia nie ma. Jest połączenie dalej, silne między wami, ale nie ma poczucia szczęścia. Być może jesteście razem, ale jesteście nieszczęśliwi za bardzo, a może nie możecie być razem, po prostu. Kochani, dwie karty anielskie i będziemy kończyć. Dwie, ponieważ może być tak... Spadły mi, czekajcie. Spadła mi karta oszustwa. Uważać na oszusta. Ale wyciągnę wam nowe dwie karty. Coś mi tu spada z drzewa. Może być tak, że jedna karta będzie dla tych, co mają związki, a druga dla singli, ale może być tak, że obie karty wam będą pasować. Także tak weźcie, jak to dla was pasuje. No dobrze, kochani. Wygląda na to, że dla dwóch różnych grup wodników są te karty, albo dla wodników, którzy mają dwie osoby, które mają dwie osoby. Jeden związek, czy jedna ta relacja, to jest jakaś relacja, w której jest zależność. Jedno od drugiego jest zależne. Zależne emocjonalnie i nie może się jakoś, kurde, nie może się jakoś uwolnić, wydostać, albo zależne finansowo. No to wtedy też trzeba się zastanowić nad szukaniem tej pracy, nad tym, żeby jakoś tam polepszyć swoją sytuację materialną. Może też być tak, że ktoś ma nałóg, ktoś, z kim jesteście w jakiejś relacji, ma jakiś nałóg. To jest jedna karta, zależność. Druga karta natomiast jest dobra. Zaręczyny lub może nie zaręczyny, zaangażowanie. Wasze życie miłosne wchodzi na kolejny stopień zaangażowania. Tak jakby się coś miało zmienić na lepsze w waszym życiu miłosnym, bez względu na to, czy jesteście w związku, czy sami, ale że będzie lepiej. Takie coś jest zapowiedziane. No ciekawe, no ciekawe. No dobrze, misiaczki, tyle. Widzimy się chyba na tygodniówce w sobotę, jeżeli się zdąży wgrać, a jak nie, to w niedzielę. A na razie buziaczki, pozdrowionka, no i pa pa!